Witam Cię na kanale Co Za Szkoda. Jeśli jesteś nauczycielem i zastanawiasz się, czy przysługuje Ci wcześniejsza emerytura albo co właściwie się z tym wiąże, dziś rozwieję wszystkie wątpliwości. Po tym odcinku dowiesz się, jakie są zasady wcześniejszej emerytury dla nauczycieli, kto spełnia wymagania, na czym polegają nowe przepisy oraz jak wygląda dorabianie po odejściu z pracy. Opowiem gdzie, kiedy i na jakich warunkach możesz złożyć wniosek, żeby nie wpaść w żadne pułapki. Wyobraź sobie, że masz pięćdziesiąt pięć lat, kilkadziesiąt lat pracy za sobą i coraz więcej myślisz o odpoczynku. Ale do ustawowego wieku emerytalnego wciąż daleko. Czy naprawdę musisz zostać przy tablicy jeszcze pięć dziesięć lat? Statystycznie wcześniej z emerytury skorzysta niemal co trzeci polski nauczyciel. Okej, ale skąd dokładnie biorą się te uprawnienia i czego potrzebujesz, żeby z nich skorzystać? No dobrze, zacznijmy od tego, że wcześniejsza emerytura dla nauczycieli nie jest żadnym przywilejem z kapelusza. To konkretne rozwiązanie, które przez lata dawał artykuł osiemdziesiąty ósmy Karty Nauczyciela. Tak, ta sama karta, z której wynika także popularny urlop na poratowanie zdrowia. Ale kluczowe są tutaj dwa warunki. Odpowiedni staż pracy i okres przepracowany w szczególnym charakterze, czyli jako nauczyciel, wychowawca czy pedagog. Jeśli masz minimum trzydzieści lat udokumentowanego zatrudnienia i dwadzieścia lat pracy w zawodzie, a zacząłeś jako nauczyciel przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, możesz mieć już spełnione najważniejsze wymogi. Zaraz, a co z tych dokumentów będzie wymagane? Przede wszystkim będzie potrzebne potwierdzenie lat pracy, czyli świadectwa pracy oraz zaświadczenie o zatrudnieniu. Bez nich ZUS po prostu nie ruszy z miejsca. Takie dokumenty zdobywasz w swojej szkole lub archiwum, a jeśli danej placówki już nie ma, pomoże Ci Wydział Edukacji lub Archiwum Państwowe. Ale uwaga! Od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawiły się nowe przepisy. Dzięki temu nawet nauczyciele, którzy nie spełnili warunków do końca dwa tysiące ósmego roku, zyskują możliwość wcześniejszego odejścia na emeryturę. Wystarczy odpowiedni wiek oraz formalne rozwiązanie stosunku pracy właśnie przed złożeniem wniosku. Tu pojawia się haczyk. Nie możesz w tym czasie być czynnym nauczycielem ani na urlopie zdrowotnym. Emerytura przysługuje tylko osobie, która już nie pracuje i na tym poległo już sporo wniosków. Jeśli myślisz o urlopie dla poratowania zdrowia, skorzystaj z niego przed odejściem na emeryturę. A co później? Czy w ogóle możesz jeszcze wrócić do pracy? Oczywiście, ale pod warunkiem pilnowania limitów dochodów. ZUS co kwartał ogłasza progi zarobków. Jeśli pracujesz zawodowo i nie osiągnąłeś jeszcze powszechnego wieku emerytalnego, sześćdziesiąt lat dla kobiet, sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn, pilnuj, żeby nie przekroczyć określonej kwoty. Po przekroczeniu siedemdziesięciu procent średniego wynagrodzenia ZUS zmniejszy świadczenie. Po przekroczeniu stu trzydziestu procent zawiesi je całkowicie. Jak możesz dorabiać bezpiecznie? Wielu nauczycieli wybiera na przykład poradnie pedagogiczno-psychologiczne, domy kultury, biblioteki czy szkoły językowe, szczególnie na umowy o dzieło lub na część etatu.
Alternatywą jest działalność gospodarcza, korepetycje albo prowadzenie warsztatów. Pamiętaj jednak zawsze o formie umowy i zakresie godzin. To wszystko sprawdza ZUS. No dobrze, a ile realnie wynosi wcześniejsza emerytura nauczycielska? Osoby, które spełniły stare wymogi, mogą liczyć nawet na dziewięćdziesiąt procent swojego ostatniego wynagrodzenia. Oczywiście przy bardzo długim stażu pracy i wysokich składkach. Według nowych zasad wszystko zależy od kapitału zgromadzonego w ZUS i wieku odejścia. Im wcześniej przechodzisz, tym niższa miesięczna kwota, bo wypłata jest dzielona przez dłuższy przewidywany okres życia. Co więcej, jeśli już pobierasz wcześniejszą emeryturę, w niektórych przypadkach możesz wystąpić o jej ponowne przeliczenie. Szczególnie jeśli Twój wniosek był składany przed czerwcem dwa tysiące dwunastego roku, a decyzja o zwykłej emeryturze zapadła po styczniu dwa tysiące trzynastego roku. Wystarczy kilka dokumentów, decyzja ZUS, potwierdzenia stażu i tym podobne. Jeśli ich nie masz, firma specjalizująca się w sprawach emerytalnych, na przykład HelpFind, pomoże Ci je zdobyć i zajmie się całością formalności. Mówiąc krótko, wcześniejsza emerytura nauczycielska jest realną opcją, ale wymaga spełnienia konkretnych warunków i zadbania o formalności. Najlepiej zaplanować to chwilę wcześniej. Jeśli chcesz uniknąć błędów i maksymalnie podnieść swoje świadczenie, skonsultuj dokumenty z ekspertem. Wsparcie w tej sprawie znajdziesz w HelpFind. Linki masz pod filmem. Zostaw suba i łapkę w górę, żeby nie przegapić praktycznych porad i aktualności. Trzymam kciuki za Twoje świadczenie. Życzę szerokiej drogi i do zobaczenia na kanale Co Za Szkoda.